Siemandero, drodzy widzowie, Thanatos z tej strony i witam was wszystkich bardzo serdecznie na kanale EatMyDust, gdzie dziś kontynuujemy naszą cotygodniową serię z openingu kart Pokemon. A dziś na warsztat wlatuje nam oto taki hisuański Zoroark VStar Premium Collection Box. W każdym takim zestawie znajdziemy dwie karty promocyjne przedstawiające hisuańskiego Zoroarka w wersji V-Star i V, jedną kartę oversize przedstawiającą również hisuańskiego Zoroarka w wersji V-Star, pięć boosterów, jedną przypinkę z hisuańskim Zoroarkiem, jeden marker V-Star, a także kod do Pokemon T C G Live. No to motyw przewodni naszego openingu mamy chyba ustalony i będzie nim hisuański Zoroark w wersji V-Star. Ja nie przedłużam i zabieram się za rozpieczętowanie tego pudełka. No i jesteśmy już na zbliżonym kadrze, moi drodzy, może samych boosterów nie ma dużo w tym pudełku, ale zawartość jest naprawdę solidna i zaczniemy sobie od tych kart promocyjnych. Tutaj mamy hisuańskiego Zoroarka, który został już przeze mnie ofoliowany, ochroniony, żeby nic się z nim nie stało. Całkiem ładnie prezentuje się ta karta. Nie wiem, do którego albumu ją tylko włożę, bo w sumie hisuański Zoroark występuje w secie Lost Origin, bo tak jak widzicie, mamy dwa boostery z Brilliant Starsów, co bardzo mnie cieszy. Mamy Lost Origin, co również bardzo mnie cieszy, chociaż mało otworzyliśmy tych, e, paczuszek z tego setu na naszym kanale, ale spokojnie, wszystko jeszcze jest do nadrobienia. I mamy jeden taki, e, Fusion Strike, który, którego ja nie zbieram, no ale cóż, myślę, że coś z nim, e, zaradzimy. No więc tak prezentuje się V-Star. Wersja zwykłej V-ki prezentuje się tak. Nie wiem, która jest ładniejsza, możecie dać znać w komentarzu, która bardziej wam się podoba. Mm, mi chyba ta zwykła V-ka lepiej leży. No nie wiem, kwestia gustu. E, dostaliśmy oczywiście jeszcze jedną jumbo kartę. Ja je chowam do pudełek, to jest po prostu V-Star w czterokrotnym powiększeniu. E, całkiem sporawa ta karta, e, ładnie się błyszczy. Będę musiał coś wymyśleć, co zrobić z tymi, e, kartami jumbo. No i mamy mniej znaczący taki, em, na pudełko było napis-, na pudełku było napisane, nie mylić z pudelkiem, e, że jest to akrylowy marker V-Star. No spoko, tutaj z tyłu jeszcze taki Pokeball. O, łapiemy fokus, łapiemy, dobrze. E, tak to mniej więcej wygląda, ale co najciekawsze, co mnie bardzo mocno zdziwiło, mamy tą przypineczkę, która jest trójwymiarowa, bo zobaczcie, ten hisuański Zoroark jest mocno wysunięty, e, do przodu, naprawdę solidnie. Ona jest mega ciężka w porównaniu do reszty przypinek, które mam tutaj, e, nie widzicie tego przed monitorem, to ta jest naprawdę bardzo ciężka.
Ale prezentuje się naprawdę ślicznie. Tutaj jakby takie pole hipnotyzujące, nie wiem, tak zgaduję, z którego wynurza się ten hisuański Zoroark. Naprawdę ładna, bardzo ładna, nawet tak postaram się na maksa wam przybliżyć. Przypineczka. Ja jestem całkiem zadowolony. Jeden z solidniejszych boksów, jeśli chodzi o zawartość. No to skoro wszystko zostało przedstawione, to możemy przejść do części najciekawszej, czyli do rozrywania paczuszek i zaczniemy sobie, moi drodzy, od tego setu Lost Origin. Hop. I moi drodzy, po jednym kodzie oddam dzisiaj wam jeden z Lost Origin. Hop, pyk. Ym, kodzik dla was, cyk. Do góry nogami, hop. Trąciłem standardowo mikrofon. Wyrzucony kod, przekładamy cztery karty do przodu. No mówię, samych paczuszek nie ma dużo, ale jak ja na przykład zbieram przypinki, to bardzo fajny secik. Energia walcząca. I lecimy. Mamy Arcphone'a, Medichama, Misfortune Sisters, Mienfoo, Litleo, który <laughs> rysuje, chyba chce pograć w kółko i krzyżyk na lodowisku, całkiem spoko. Mamy Gastly'ego, całkiem ładna graficzka. Mamy Duckletta i czy teraz to jest ten moment na reversa? Jeszcze nie. Mamy zwykłą hisuańską Zoruę. Słuchajcie, zdania mogą być podzielone. Ja generalnie wolę tą standardową wersję Zoruły, a Zoroark, Zoroarka to już w ogóle, ale ta hisuańska ma coś w sobie. Czy to będzie zwykły reverse? Tak jest, moi drodzy, ponieważ w karcie przedostatniej mamy Odisha w wersji Holo Reverse. Centering jest dramatyczny, widzicie, jak po prawej stronie ta obramówka jest przycięta, masakra po prostu. I kartą ostatnią jest Greedent w wersji non-holo. No to łapiemy teraz za Brilliant Stars i zobaczymy, czy ta paczuszka coś nam tutaj dropnie. Pierwsza nie była zbyt fartowna, no ale cóż, wiadomo, to jest czysty hazard. Hop, mamy rozpieczętowaną i moi drodzy, w tej wersji również nie będziemy podglądać, jakiego koloru jest kod. Cyk, no nie, znowu do góry nogami, pyk, macie, łapcie. Gdzie to mi spadło, masakra. Raz, dwa, trzy, cztery, do przodu, trochę obśrupane karty, elektryczna energia, nope. I lecimy, Sigilyph. O kurczę, teraz muszę dzielić na różne kubki, bo to nie jest ten sam set. Ja zapomniałem tutaj. Pani z różowymi włosami, e, Probopass, tak to się nazywało, tak. Mamy Burmiego, bardzo dobrze znane nam karty, Impidimp, Staryu, mamy Riolu, Starliego. Czy to jest moment? Mamy Reversa Baltoya i kartą rzadką jest Raikou V. I słuchajcie, jak ten Raikou bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba, to niestety dla mnie jest to moja powtórka. I fajnie, że go trafiłem, bo w swoim zestawie nie mam jeszcze Enteja. Może gdyby ktoś miał dubeltowo Enteja, to może się kiedyś wymieni. Ja oczywiście tą kartę zaraz y, foliuję i powędruję do mojego albumu z powtóreczkami, ale naprawdę jest śliczny. To może tak, zróbmy w ten sposób, że Fusion Strike zostawimy na koniec. Otworzymy sobie jeszcze jeden Lost Origin. Pyk, rozrywamy pakę. Ja, drodzy widzowie, robię tak, że nie podglądam kodu. Eee, odkładam kodzik na bok. Nie podglądamy kodu. Przekładamy cztery do przodu. Eee, wodna energia. I lecimy. Damage Pump. Seviper, którego grafika jest dla mnie naprawdę bardzo dziwna. Galariański Stunfisk. Slugma. Clefairy. Aipom. Spinarak, Litwick, mamy Creselię, czyli to jest chyba legendarny Pokemon, nie mistyczny z tego co mi się wydaje. Legenda to jest. Żeńska forma Pokemona, męska forma Cresselii nie występuje w ogóle, nie ma. I to jest karta na rewersie i uwaga, kartą rzadką jest Dewdong w wersji non-holo. No ewidentnie do Lost Origin nie mieliśmy dzisiaj farta. Zobaczmy, czy Brilliant Stars da nam, obdaruje nas jeszcze jednym dropikiem. Byłoby super, chociaż dostaliśmy przed chwilą tego Raikou, więc mogłoby być trudno prosić o coś więcej. I teraz tak, ja odkładam karty na bok, zdejmuję kod, odkładam go również na boczek, karty wracają. Przekładamy cztery do przodu i zgadujemy energię roślinną. Stalowa po raz drugi, rzadko się to zdarza. E, mamy e, Gabitę, niech będzie, że tak to się czyta. Grotla, e, Barego, Cherubiego, Sołka. No te karty są mi bardzo dobrze znane, bo jak wiecie doskonale, amol, albo może i nie. Ja Brilliant Stars naprawdę dużo otwierałem tutaj na kanale, więc te wszystkie grafiki Chimecho. Moi drodzy, bardzo dobrze znam te, te grafiki, ale tej akurat nie znam, bo to jest Single Strike Urshifu V i tej karty nie posiadałem w swojej kolekcji, dlatego bardzo mnie cieszy, że wypadła ta karta. Właśnie cenę macie tutaj na dole.
I moi drodzy, no naprawdę się jaram. To jest ostatnia w ogóle karta. Nie, jeszcze coś jest pod spodem. Coś jeszcze pod spodem jest, ale całkiem zacnie. Bardzo mnie to cieszy. Super. Dawno nie dostałem nic nowego do Brilliant Stars, tak, bo to jest ten set. Ym, więc fajnie, fajnie. Muszę w ogóle zobaczyć, ile kart mi jeszcze brakuje. Ale dobra, nie przedłużajmy tego. Ten Urshifu zaraz powędruje do y, mojej kolekcji. Sorry, zacięcie, ktoś się do mnie dobijał. A tymczasem ostatnia karta z tej paczuchy to Grimmsnarl w wersji non-holo. Jak to jest, drodzy widzowie, że jak siedzę sam w domu i nic nie robię, to nikt nie dzwoni, a jak się wezmę za robotę, to wszyscy bombardują. No tak to czasami bywa. A tymczasem otwieramy ostatnią paczuchę i moi drodzy, kodzik oddam wam z tego Fusion Strike. Tak zastanawiałem się przez moment, czy w ogóle otwierać tą paczuchę, bo ja Fusion Strike nie zbieram. No ale cóż, zobaczymy. Była w tym boksie, to czemu by nie otworzyć? Będę musiał... <gasps> Jaki ładny Totodile tutaj jest, ale super ta karta wygląda. Ja pierwszy raz mam ten set Fusion Strike jeszcze z pięknym Mew na okładce. A poczekajcie, bo jak to jest? Ten Mew jest do góry nogami? A no rzeczywiście. Nawet nie zauważyłem tego. Jest prześliczny. Wiem, że jeszcze nie oglądamy kart. Dobra, moi drodzy, kodzik dla was, odwróćmy. Niby jest biały, ale nie wiem, czy coś to dobrze znaczy, czy nie. Kodzik dla was, ja go wyrzucam, on trafia potem na śmietnik po tym openingu. Przekładamy cztery karty i niech będzie Psychic Energia, no bo Mew jest z przodu, nie? No nie, walcząca, niestety nie. Zoroark, weź coś ogarnij tutaj i daj jakiś drop. Mamy ewolucję tego ptaszka, jak on się nazywa? Corvisquire, tak to się chyba czyta. Mamy Sandslasha. Ja sobie pooglądam troszeczkę wolniej, otworzymy te karty, moi drodzy, ponieważ tak jak powiedziałem przed chwilą, ja w ogóle ich wcześniej nie widziałem. Swadloon, chyba tak to się czyta. Ja pierwszy raz widzę tego Pokemona. Tego jego ewolucję znam, kojarzę go z gry, ale tego drugiego już nie. No mamy tego prześlicznego Totodile'a, jest po prostu przepiękny, urocza karta. Mamy Buneary w Rapid Strike. Mamy tutaj jakiegoś kraba. Mamy kijankę. Moi drodzy, czy tutaj będzie drop? Mam takie... No i to jest właśnie to. Jest Zorua w zwykłej wersji. Macie teraz porównanie. Ja już tutaj do kubki wrzuciłem tą hisuańską, ale możecie zawsze sobie przewinąć. No mi ta dużo bardziej odpowiada, trochę taki mroczniejszy klimat. I moi drodzy, mamy reversa i tym reversem <laughs> jest Impidimp, który straszy kukiełkę.
Tej kukiełki możecie nie kojarzyć, ja się śmieję, ponieważ w grze Sword and Shield był taki atak, ja nie pamiętam jego nazwy dokładnie, Imitate się chyba nazywał, ale mogę być w błędzie, gdzie nasz Pokemon chował się i zamiast niego wyskakiwała właśnie ta taka maskotka. Nie wiem, czy to dokładnie ta sama, ale wydaje mi się, że tak. I Pokemon, z którym walczyliśmy, bił tą maskotkę, a nie naszego właściwego Pokemona. Ale moi drodzy, tutaj przed nami jest jeszcze jedna karta i jest nią Luxray w wersji non-holo. No i standardowo przejdziemy sobie teraz do podsumowania. Dropów może nie było dużo, ale pamiętajcie o tym, że było tylko pięć boosterów w tym boksie, więc tutaj mamy tego promocyjnego Zoroarka V, tutaj mamy go również w wersji V-Star, tutaj mamy tego naszego Raikou V z setu Brilliant Stars i chyba najfajniejszy drop, który mi przypasował najbardziej, czyli Urshifu V w wersji Single Strike, również z setu Brilliant Stars, czyli dwie paczuchy fartowne. Lost Origin nam dzisiaj niewiele dało. I tak oto kończymy dzisiejszy opening, drodzy widzowie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zachęcam do łapeczki w górę i subskrybowania kanału. Zapraszam również na inne serie na naszym kanale i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło i yo!